Dzień dobry! Tu Brudna Heroina i dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym wyjątkowo wyczekiwanym tematem, czyli będziemy rozmawiać o tatuażach. Disclaimer oczywiście, as always, musi być na początku. Możecie słyszeć chrapanie, chrumkanie, tuptanie i sypanie psa. Nie musicie pisać w komentarzach, że to słyszycie, ja wiem, że to słychać. I w międzyczasie może się dziać coś dziwnego z moim głosem, ponieważ bardzo możliwe, że mam zapalenie oskrzeli. Ale stwierdziłam, że jolo i tak nagram dla Was film, także zaczynajmy. To będzie seria i każdy z odcinków będzie poruszać dany temat, bo ja chcę Wam przekazać tutaj rzetelną, merytoryczną wiedzę i nie jestem w stanie zrobić tego w jednym odcinku, bo on musiałby być chyba filmem pełnometrażowym. Pod koniec każdego z odcinków będą padały odpowiedzi na kilka z Waszych pytań, które mogliście zadawać mi na moim Instagramie. Tematem dzisiejszego odcinka będzie pierwszy tatuaż. To jest jedno z najczęściej zadawanych pytań, czyli Hera, jakie masz rady i protipy dla kogoś, kto wybiera się na swój pierwszy tatuaż, jak wybrać artystę, czego unikać, jakie miejsce na, na pierwszą dziarę, jak dbać o pierwszą dziarę, a czy pierwsza dziara boli, a czy pierwsza dziara nie boli, a skąd wziąć pomysł i wzór na pierwszą dziarę. I ja Wam tutaj odpowiem na te wszystkie pytania. Ta seria będzie dość kontrowersyjna, ponieważ zazwyczaj staram się wypowiadać bardzo, bardzo delikatnie, żeby broń Boże nikogo nie urazić. Natomiast to jest taki temat, w którym będę mówiła bardzo prosto z mostu to, co myślę. Jeżeli ktoś poczuje się urażony, sorry. Nie chciałam, nie bierz tego personalnie, ja mówię zawsze o ogóle, um, raczej nie wypowiadam się o kimś, wiecie. Tak. Pierwszy tatuaż. Przede wszystkim zaczniemy może od wieku, bo mega często dostaję pytanie, co sądzisz o tatuażach u czternasto-trzynastolatków? Powiem tak tylko pokrótce, jeżeli ktoś jest leniuszkiem i nie chce mu się oglądać tamtego filmu, że ja jestem zwolenniczką, żeby odkładać swój pierwszy tatuaż najdłużej w ogóle, jak się da. Ponieważ wiem z doświadczenia swojego i nie tylko swojego, że gusta się zmieniają, zajawki się zmieniają i gdybym w wieku czternastu, piętnastu, szesnastu, siedemnastu czy nawet dwudziestu lat wytatuowała sobie wszystko to, o czym wtedy marzyłam, to w tym momencie nie wypłaciłabym się na laser i na covery. Także dzięki Bogu, że nie było mnie wtedy na to stać. Aż do takiego stopnia. Uważam, że tatuaż nie zając nie ucieknie i ja rozumiem, że dla wielu z Was to jest ogromne marzenie i nie możecie się doczekać. A, ale ja proponuję poczekać, jeszcze raz powtórzę, najdłużej jak się da. Nawet jeżeli myślicie sobie, no ale to jest taki e, mało zobowiązujący wzór, a To jest tylko jeleń, to jest tylko serce, to jest tylko kotek. Dlaczego miałoby mi się to kiedyś nie podobać? No bo gusta się zmieniają. Szczególnie jeżeli jesteśmy w okresie dorastania. Jeżeli zrobisz sobie tatuaż po dwudziestym roku życia, to jest mniejsze prawdopodobieństwo, chociaż ono wciąż istnieje, że ten tatuaż przestanie Ci się podobać, bo przestaniesz lubić koty, niż jeżeli zrobisz sobie tatuaż w wieku czternastu czy piętnastu lat. Pomijam fakt, że w wieku tych nastu lat naprawdę Ty jeszcze nie masz pojęcia, co będziesz robić w życiu, a niestety w wielu przypadkach tatuaże mogą przekreślić szanse na bardzo wiele rzeczy, co uważam, że jest bardzo smutne i nie powinno tak być, ale świata nie zmienimy. Jeżeli chodzi o wybór miejsca na pierwszy tatuaż oraz wybór wzoru na pierwszy tatuaż, już biegnę z radami. Zacznijmy od wzoru. Ja osobiście proponuję Wam wszystkim, aby był to plankton, e, czyli w tatuatorskim i około tatuatorskim slangu coś bardzo małego. I teraz tak, tatuator, bardzo możliwe, że będzie to odradzać, bo tatuatorzy zwyczajnie nie lubią robić małych prac i ja to rozumiem. Um, aczkolwiek patrzę na to z takiego punktu widzenia waszej mamy a, i kogoś, kto chce dla was jak najlepiej i jestem za tym, żeby zrobić sobie coś małego, pochodzić z tym, yy, zobaczyć, jak to się goi, jak ci się to nosi, czy nie masz żadnych reakcji alergicznych, a czy jesteś w stanie znieść ból, czy jesteś w stanie poradzić sobie z dbaniem o ten tatuaż, czy jesteś w stanie żyć z tym, jak tatuaże się goją. Odcinek o tym, jak goją się tatuaże, jeszcze będzie. Yy, I wtedy zrobić coś dużego. Yy, Można zrobić na przykład próbny tatuaż, czyli jeżeli planujesz czarno-szary portret na całe ramię, to nie będzie najmniejszego problemu, jeśli zrobisz sobie krzyżyk na tym ramieniu wielkości grysika. Żeby zobaczyć, czy na przykład nie masz uczulenia i, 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 i jak to się będzie goić na tobie, i jak to się zachowa na tobie, i jak radzisz sobie z igłami, i jak radzisz sobie z bólem. I później artysta, robiąc tak dużą pracę, nie będzie miał najmniejszego problemu, żeby ten krzyżyk zasłonić. Oczywiście, jeżeli to on wcześniej ten krzyżyk zrobi w takim miejscu, w jakim zdecyduje, wiedząc o tym, że później tam będzie na przykład ten czarno-szary portret. Natomiast e, są osoby takie jak ja, które na pierwszy tatuaż wybierają mega duże prace. E, ja przede wszystkim nie polecam tego, ponieważ nie wiesz, jak zniesiesz ból.
To, że tatuaże nie bolą, to jest mit. Ogromny mit. Tatuaże bolą jak cholera i pracując w studiu widziałam największych koksów, którzy mdleli i płakali w trakcie tatuowania. I to jest bardzo indywidualne, do tego też kiedyś tam sobie dojdziemy. Jeżeli jednak chodzi o wzór, no z tą wielkością to jest kwestia waszego wyboru, tak naprawdę. Ale z tym planktonem to... Chociaż nie, bo to jest kwestia gustu. No bo chciałam powiedzieć, że fajniej jest mieć kilka dużych dziar niż kilkanaście małych dziar, ale to jest kwestia gustu i to jest tylko mój gust. Tobie może się podobać kilkanaście małych dziar i spoko. Jeżeli chodzi o wzór, to bardzo często dostaję pytanie pod tytułem: skąd wziąć inspirację? Hera, skąd ja mam wiedzieć, co sobie wydzierać? I to będzie okrutne dla wielu z Was, co teraz powiem, ale jeżeli masz takie wątpliwości, to się nie dzieraj. Bo szkoda pracy tatuatora, szkoda bólu, szkoda pieniędzy i szkoda twojej skóry. Nie ma nic gorszego niż niezdecydowany klient. Sorry, ja tu nikogo nie, nie chcę <laughs> urazić. Um, ja sama kiedyś byłam takim niezdecydowanym klientem, więc spoko. E, aczkolwiek niestety, jeżeli to nie jest tak, że masz jakiś tatuaż, o którym marzysz od jakiegoś tam czasu i w ogóle już nie możesz się doczekać i to ma być to i pielęgnujesz tą wizję w sobie przez lata, e, tylko jest takie, ale bym się wydziarał, bo wszyscy moi kumple mają dziary i to jest takie cool, ale w sumie to nie wiem co, co mógłbym sobie chcieć wydziarać. Nie mam żadnego pomysłu, kompletnie. To uważam, że powinieneś, powinnaś poczekać, aż narodzi ci się pomysł w głowie, a nie być w gorącej wodzie kąpany. E, nie mylić tego z tym, że ojej, każdy tatuaż musi mieć swoje znaczenie. Nie, większość moich tatuaży powstało na zasadzie wow, ale zrobiłeś fajny projekt, dawaj, robimy teraz. E, także jakby w tym nie ma nic złego. Gdzie szukać inspiracji i skąd wziąć sobie wzór? To jest bardzo kontrowersyjny temat dla mnie. Jak słyszę, gdzie szukać inspiracji i skąd wziąć sobie wzór, to gotuje się we mnie i wypływają ze mnie niesamowite pokłady agresji. Dlaczego? Ponieważ yy, mieszkając, pracując, żyjąc z tatuatorami od x lat oraz e, będąc tatuatorem przez bardzo krótką chwilę, co było jednym z najgorszych pomysłów w moim życiu. Na szczęście z tego zrezygnowałam. E, wiem o tym, że są ludzie i to wynika jakby tylko i wyłącznie z niewiedzy i niedoedukowania w tym temacie, więc oto jestem i Was doedukuję.
Scrollują sobie na przykład Pinteresta, albo jakieś stronki z dziarami, albo fanpage'a jakiegoś tatuatora. Wybierają sobie jakąś prackę już oczywiście wykonaną, która mega im się podoba i idą do zupełnie innego tatuatora, mówią: ja chcę to. I chyba nie ma nic gorszego. Już tłumaczę dlaczego. Dlatego, że żaden szanujący się tatuator, e, żaden tatuator, który ma prawo nazwać się tatuatorem, nie będzie podpieprzać prac swoich kolegów po fachu. Natomiast na temat plagiatów i, i tych wzorów, i tych praw autorskich, i tego wszystkiego będzie zupełnie osobny odcinek. Ale tutaj tak pokrótce. E, I, I ja wiem, że wy możecie nie kumać troszeczkę, o co chodzi, ale pomyślcie o tym w ten sposób, że kurde, chyba nie chcesz mieć... Albo może inaczej, jeżeli wymyślisz sobie jakiś super ważny dla ciebie tatuaż, który yy, albo jest tatuażem, nad którym myślałeś bardzo długo i tworzyłeś go sobie i w końcu go masz, yy, albo jest tatuażem, który faktycznie coś dla ciebie symbolizuje, a potem widzisz, że ktoś ci ten tatuaż podpieprzył kropka w kropkę. Nie wkurzyłbyś się, nie byłoby ci przykro. No chyba tak. Więc yy, nie róbmy bliźniemu swemu, co nam niemiłe, czy jakoś tak. Um, no i tak jak mówię, tatuator to jest artysta, a nie kserokopiarka. Natomiast tak jak mówię, będzie na ten temat cały osobny film i wyprzedzając tutaj jakieś złośliwe komentarze, to się nie tyczy na przykład popularnych postaci. Jeżeli yy, ja wytatuuję sobie księżniczkę Jasminę z Aladyna, to nie znaczy, że już nikt na tej planecie nie może sobie jej wytatuować. I są style w tatuażach, typu old school na przykład, w których są, mm, nazwę to tak bardzo kolokwialnie, pewne oklepane, może nie oklepane, no są jakby pewne schematy, które się wykonuje, tak? Czyli serce przybite sztyletem. I jakby wtedy jest okej, że ileś tam osób ma taki sam tatuaż, bo to jest old school. I na tym polega old school, że jest jakaś tam ilość powielających się wzorów yy, i okej. I to jest chyba jedyne, mm, to jest chyba jedyny styl, w którym to jest jakby dopuszczalne i to się robi, i to się dzieje i nie ma w tym nic złego. Ale szerzej wrócimy do tego w zupełnie osobnym filmie. E, odnośnie jeszcze tak króciutko wracając do wieku, bo uświadomiłam sobie, że jednej rzeczy nie powiedziałam. Jeżeli chodzi o tatuowanie, to możesz się wytatuować, jeżeli chodzi o wiek. E, jeżeli masz ukończone osiem, e, jeżeli masz ukończone szesnaście lat, to w większości miejsc, w większości, nie w każdym, możesz się wytatuować za zgodą rodzica. I tutaj wymagania są różne, czasami wystarczy telefon, czasami wystarczy pisemna zgoda, a czasami rodzic musi się z Tobą na tej sesji pojawić.
I to wszystko zależy od tatuatora. Natomiast, tak, że tak powiem, ogólnie przyjęte, no to musisz mieć po prostu skończone osiemnaście lat. Są oczywiście studia, które wykonają tatuaż na nawet trzynasto-czternastolatce. Nie wiem jak, yy, dlaczego i o co chodzi, nie wnikam, jak, jakby, jakimi regułami oni się kierują, one nie są mi znane.
Kierują się hajsem.
Tak, kierują się hajsem, no to wiadomo, że kierują się hajsem, ale nieważne. Eee, dobra, jak wybrać artystę? I to jest temat rzeka. Może to powinien być zupełnie <laughs> osobny film na ten temat, jak wybrać artystę. Postaram się pokrótce. Eee, bardzo często popełnianym błędem, ja też to kiedyś zrobiłam, jest e, takie, okej, mój kolega znajomy jest tatuatorem, albo w moim mieście jest tatuator, wiem, że on tatuuje, więc pójdę do niego na tatuaż. I tyle. I zapominamy o jednej niezwykle ważnej rzeczy. A w jakim stylu on tatuuje? Jest od groma różnych styli tatuażu. Old school, new school, uh, realizm, neo-traditional, trash polka i wiele, wiele innych. Mandale, kreski, kropki, buraki. E, mam trzynaście lat, mama kupiła mi maszynkę, więc będę tatuatorem. E, I wiele innych. Także przede wszystkim, przede wszystkim, zanim umówisz się na tatuaż, zanim w ogóle będziesz zawracać dupę tatuatorowi, tatuatorzy to są bardzo ciężko pracujący ludzie, którzy mają bardzo mało czasu dla siebie, na życie prywatne i dla rodziny. Uszanujmy to. Eee, to najpierw wykmiń sobie, w jakim chociażby stylu ty chcesz ten tatuaż. Ty nie jesteś od tego, żeby wymyślać sobie wzór. Od tego jest tatuator. E, oczywiście, jeżeli jakby wymyślisz sobie, że ja chcę mieć świnkę Pepe, która trzyma się za rękę z tygryskiem z Kubusia Puchatka i nad nimi jest chmurka. Spoko, możesz z tym iść do tatuatora i na pewno w końcu znajdziesz tatuatora, który się tego podejmie. Jeżeli to nie będzie plagiat. Jeżeli to będzie plagiat, to też znajdziesz, tylko to będzie tak zwany gówno tatuator. Sorry. Um, natomiast jakby nie musisz, to nie jest twoje zadanie wymyślić całego wzoru, bo to zwyczajnie nie jest twoja praca, nie znasz się na tym, nie zrobisz tego tak dobrze jak dobry tatuator. E, tatuator jest od tego, że mówisz mu, co chcesz i mile widziane zdjęcia podglądowe. I teraz e, plagiatu nie mylić ze zdjęciami podglądowymi, ok? I tatuator jest od tego, żeby w cenie zrobić ci projekt. Jeżeli się do niego bukujesz i u niego będziesz się tatuować, ale to też jest temat na osobny film.
Um, także jeżeli chcesz tatuaż realistyczny, no to nie bukuj się i nie zawracaj tyłka tatuatorowi, który robi new school i nic innego poza new schoolem, bo to nie jest tak, że jeżeli ktoś jest tatuatorem i ma maszynkę, ma igły i ma y, tusze, to on zrobi wszystko. Kopiuj wklej, nie? Kserokopiarka. Nie. Każdy tatuator ma swój styl. Są wszechstronni tatuatorzy, tacy jak na przykład moja Kiszka, do której możecie się bukować poprzez Instagram, e, którzy na przykład robią i realizm, i new school, albo i old school, i new school, e, albo i old school, i neo-traditional, albo i old school, i napisy. I spoko! No i wtedy wiadomo, że w tych dwóch stylach możesz się zabukować do tatuatora, ale nie bukujemy się do realisty na new school, ani do new schoolowca na realizm. I kumam, że teraz w waszej głowie może pojawić się pytanie, ale skąd ja mam wiedzieć, który styl jest który? I tutaj jest protip. Eee, poszukaj sobie tatuatora w swoim nie mieście, a w swoim kraju. Dla dobrej dziary do tatuatora, który zrobi to dokładnie tak jak chcesz, jest warto przejechać, a włos w oku. Jest warto przejechać naprawdę dziesiątki kilometrów i bardzo wiele ludzi jeździ. Na przykład do Kiszy przyjeżdżają ludzie z Austrii, Anglii, Niemiec i tak dalej. E, także nie zamykaj się może tylko na swoje miasto, popatrz troszkę dalej. Mamy Instagram, to jest cudowna maszyna, cudowne urządzenie, cudowne, to nie jest maszyna ani urządzenie, cudowne coś, a, gdzie możemy szukać. Szukaj, aż znajdziesz kogoś, czyje prace Ci się podobają. I co jest jeszcze bardzo ważne, bardzo często na grupie pewnej na fejsie widzę takie posty. Zdjęcie tatuażu i słuchajcie, tutaj tatuator chyba mi spieprzył tatuaż. I wszyscy piszą, o nie, złóż reklamację, spieprzone. Okej, okej, okej. I ja jakby kumam, że to jest ból, jak ktoś ci spieprzy tatuaż. Ja też mam na sobie kilka tatuaży, które tatuator najzwyczajniej w świecie spieprzył, tak, że po prostu gorzej się chyba nie da. Gorzej spieprzyć mogłam tylko ja. He, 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 he. E, tylko ja jestem sama sobie winna. A wiecie dlaczego? Bo jeżeli idziesz i bukujesz się do tatuatora na pracę, to przejrzyj bardzo uważnie, przestudiuj centymetr po centymetrze jego pracę i zastanów się, czy ten poziom tatuażu to jest coś, czego ty chcesz. Nie pisz do niego, pytając, czy ty podołasz, bo ja sprawdzę, czy każda kreska jest równa, bo myślę, że wtedy żaden tatuator ci w ogóle nie odpisze, ale przejrzyj. Każdy z nas przywiązuje wagę do zupełnie innych rzeczy.
Dla jednych ważne jest, żeby kolory były super, dla innych kompozycja, dla innych kontur, dla innych jeszcze coś innego, każdy lubi co innego też. Także jeżeli już wybierzesz sobie jakiegoś tatuatora, to zapoznaj się z jego pracami, bo jeżeli idziesz do tatuatora, którego poziom tatuażu jest niski, to prawdopodobnie, jakby niski według Ciebie, to prawdopodobnie nie będziesz zadowolony z tej pracy i wtedy możesz mieć pretensje tylko do samego siebie. Jeżeli tatuator robi same buraki, e, no to nie licz na to, że on na tobie zrobi po prostu cud, miód i orzeszki, tak? No. Natomiast spieprzyć dziarę uważam, że zdarza się każdemu i to jest zależne od bardzo wielu czynników i to też dojdziemy do tego kiedy indziej. Także co? Wybieramy tatuatora na podstawie tego przede wszystkim, czy podobają nam się jego dziary i czy on dziara w takim stylu, w jakim my byśmy chcieli mieć tatuaż. I jesteśmy w domu. Jak już mamy to wybrane, to jesteśmy w domu. Kolejna rzecz, jeżeli chodzi o projekty, no to już rozmawialiśmy, tak? Piszesz do tatuatora mile widziane zdjęcia podglądowe, co byś chciał. Zazwyczaj projekt jest do wglądu na miejscu w dzień tatuowania. Natomiast e, są wyjątki. E, kiedy tatuator na przykład ma dobry dzień, ma dobry humor, albo ma akurat wolne, nudzi mu się, a zrobi Ci projekt i podeślę. Dlaczego tatuatorzy starają się nie podsyłać projektów? <laughs> Bo co robią ludziki? Ludziki bukują się na tatuaże. Mm, czasem tak, cebula, cebula level master, tylko po to, żeby wyciągnąć od kogoś projekt. I taki tatuator wysyła ten projekt i taka dana osoba nie pojawia się na drugi dzień na tatuażu. I co się dzieje dalej? Idzie z tym projektem do swojego kolegi Zenka, no i Zenek robi mu ten projekt gdzieś w piwnicy albo na schodach. Także, a potem jest w ogóle, gdzieś kiedyś natknęłam się na to, że ktoś miał pretensje do tego tatuatora, któremu podpieprzył ten projekt, że ten Zenek źle go wykonał. Coś, coś było takiego na jakiejś grupie kiedyś. Po prostu yy, telenowela, uwielbiam takie dramy czytać. Kolejna rzecz, zaliczka. E, dlaczego zaliczka? O co chodzi zaliczka? E, zaliczka jest w różnych wysokościach. E, zazwyczaj to jest od stówki, ale przygotujcie się na więcej, do trzech stówek. Ja nie słyszałam, żeby było więcej, ale możliwe, że jest. E, natomiast jakby nie ma zaliczek w wysokości tysiąca złotych. Nie! Są! Widzicie? Okłamałabym Was. Są do artystów, e, którzy są światowymi artystami, takimi jak na przykład A D Pancho, od którego nie chwalę się, ale mam na sobie pracę. E, no i do niego bukuje się z kilkumiesięcznym, a czasem nawet kilkuletnim wyprzedzeniem i wtedy płaci się zaliczki w wysokości na przykład tysiąca złotych.
Ale to też jest temat na zupełnie osobny film. Natomiast ym, zaliczka to jest kwota, która oczywiście wlicza się w cenę tatuażu, więc jeżeli za tatuaż wyjdzie Wam dwa kafle i zostawicie trzysta zaliczki, no to wtedy na miejscu płacicie już tylko tysiąc siedemset. <gasps> Dwa kafle? O czym Ty mówisz? A no mówię o tym, że tatuaże są drogie, ale o tym za chwilę. E, no ale po co ta zaliczka? Bo ludziki robią tak, że bukują się i nie przychodzą. I bardzo często jest takie podejście pff, jolo, no nie przyszedłem, no i co z tego? Już Wam tłumaczę. Tatuator bardzo często pracuje trzydzieści dni w miesiącu i nie ma czegoś takiego jak wolne. Często, nie mówię, że zawsze. A, i dla niego każdy dzień to jest dniówka w wysokości iluś tam set złotych. I jeżeli ty się do niego zabukujesz na przykład na pierwszy maj z trzymiesięcznym albo półrocznym wyprzedzeniem, to on już nikogo nie bukuje na ten dzień. I jeżeli ty nie przyjdziesz, to on jest stratny. To on siedzi, czeka na ciebie z na przykład częściowo rozłożonym stanowiskiem, ze zrobionym projektem, nad którym siedział kilka albo kilkanaście godzin. Yy, I tyle. I ta jego ciężka praca yy, poszła na marne, bo tobie się nie chciało. To jest bardzo częste. Słuchaj, ja nie przyjdę, bo popiłam wczoraj. Słuchaj, ja nie przyjdę, bo ja jednak jadę na Woodstock. W ogóle w okresie Woodstocku to jest najczęstsze. Takich klientów, zarówno jako y, osoba stojąca na recepcji w studiu, jak i jako tatuator przez chwilę miałam ochotę po prostu ukrzyżować. Więc po to jest zaliczka, żeby tatuator miał chociaż tą <laughs> śmieszną kwotę rekompensaty za na przykład rozłożone stanowisko. Fun fact, samo rozłożenie stanowiska w zależności od tego, na czym pracuje tatuator, to jest między stówą w górę. Jeszcze raz powtórzę, w zależności od tego, na czym pracuję. Jeżeli pracuję na tuszach i rzeczach z AliExpress, no to uciekaj teraz, dwa, wtedy kwota jest mniejsza. Um, także nie róbcie mi się kolorowe tatuatorów w konia. E, oczywiście są sytuacje, nad którymi my nie mamy kontroli, na które my nie mamy wpływu e, i po drodze może ci się rozkraczyć samochód, możesz zachorować, może się stać wiele różnych rzeczy. Im wcześniej, jeżeli wiesz, to od razu odwołaj sesję. Im wcześniej wiesz, że się nie pojawisz, tym wcześniej daj mu znać, bo może on sobie wtedy zaplanuje jakoś ten dzień z rodziną, zamiast siedzieć i czekać na ciebie jak ten debil. Um, I jeszcze ważna rzecz, tatuator też człowiek i tatuator też może odwołać sesję, tak? Bo jego żona może rodzić, on może mieć zapalenie płuc, mm, albo może się roztrzaskać w samochodzie. I wtedy też ma prawo odwołać sesję. Oczywiście, jeżeli odwołujesz sesję, to zaliczka Ci przepada.
Co jest jakby równoznaczne z tym, że no to jest zaliczka, depozyt, tak? Na tym polega depozyt, a śmieszne, bo często ludzie są oburzeni. Niezwykle ważną rzeczą jest dbanie o tatuaż. E, bardzo często dostaję od Was wiadomości pod tytułem jak dbać o tatuaż. Już Ci mówię jak. Tak jak kazał Ci tatuator, nie pytaj randomowej laski z internetu. Bo, no tak, ja wiem jak dbać o tatuaż, ale mógłbyś trafić na kogoś, kto nie ma o tym bladego pojęcia. I co jeszcze? Nie, nie przychodź na tatuaż z całą gromadką znajomych, z dziećmi, z rodzicami, z całą rodziną. To nie jest miejsce, gdzie ciągnie się za sobą znajomych. Liczy się Twój komfort w trakcie tatuowania oraz komfort pracy tatuatora. No i ostatni punkt, chyba najmniej przyjemny dla Was. Tatuaże są cholernie drogie. A ja uważam, że one wciąż są za tanie, bo równa się to z niesamowitą odpowiedzialnością, z koniecznością znoszenia ludzi. Ja osobiście nie lubię. Eee, ale serio, jakby kontakt i praca z klientem czasami bywa cholernie ciężka. Kto pracuje z klientem, ten wie. Jest to bardzo dużo pracy i jakby cały arsenał do dzierania i załatwienie całej papierologii to jest bardzo dużo pracy i jest to niezwykle drogie. Także cena zależy od tatuatora tak naprawdę i tej samej wielkości, bo głównie po wielkości i kilku innych czynników e, ocenia się pracę. Mm, tatuaż może kosztować u jednego tysiąc złotych, a u drugiego pięć tysięcy złotych. Natomiast e, bawią mnie trochę, przyznaję się bez bicia, ludzie, którzy piszą na przykład o pracę na pół ręki i oczekują, że to będzie pięćdziesiąt złotych. Za pięćdziesiąt złotych możesz dostać kiłę w gratisie. To tyle, kochani, i teraz odpowiem na kilka Waszych pytań zadanych na Instastory. Czy zrobiło Ci się kiedyś słabo, jak pierwszy raz myłaś nową dziarę? Bo ja tak miałam dwa razy. Ym, nie wiem, czy zrobiło mi się słabo, bo szczerze mówiąc już nie pamiętam. Strasznie dawno nie miałam świeżej dziary. E, aczkolwiek miałam kilka takich tatuaży. Ja ogólnie źle znoszę gojenie tatuaży. E, się, jeżeli chodzi o sam proces tatuowania, to różnie bywa. E, to znaczy, kiedyś miałam niesamowicie wysoki próg na tatuowanie, po czym z biegiem czasu i ilością tatuaży on zmalał. Ale miałam kilka takich prac na sobie, gdzie kiedy myślałam o tym przez pierwszą dobę, że muszę iść to umyć, to w trakcie mycia po prostu ryczałam jak małe dziecko i ktoś musiał mi w tym pomagać, bo bolało mi to tysiąc razy bardziej niż samo tatuowanie. Czy mam zamiar wrócić do dzierania? Nie.
Nie mam zamiaru. E, uważam, że tatuowanie to jest bardzo odpowiedzialna praca i jeżeli tatuujesz i robisz, może tak, nie robisz progresu od pewnego momentu e, i nie jesteś zadowolony ze swoich prac, to nie dzieraj. Co sądzisz na temat tatuowania na przykład pentagramów i tak dalej? Czy twoim zdaniem ma to wpływ na człowieka? Um, uważam, że ma to taki sam wpływ na człowieka, jak to, że zje bułkę z masłem. To, że tatuujesz sobie pentagram, jakby i co w związku z tym? Dobra, kochani, to by było na tyle. Dzięki, że ze mną byliście i pamiętajcie, tylko przemyślane tatuaże. Znaczy nie tylko, bo nieprzemyślane też są nieważne. Pa, pa!